Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy i witam w takim nietypowym materiale, e, w którym wypowiem się pierwszy raz na swoim kanale, pierwszy raz, e, w ogóle podejmuję tematykę tego, e, wydarzenia, tego show, e, jakim jest, e, Fame M M A. E, no i tak, mój kanał, e, już zajmował się, e, różnymi rzeczami związanymi i z rozrywką, i połączoną, e, z walkami, bo zajmuje się przecież W W E. E, kanał jest, zajmuje też się piłką nożną czasami, e, kanał jest sports, czyli tak, oczywiście sport. E, chciałbym teraz też na wstępie zaznaczyć, że materiał będzie miał taki bardziej luźny charakter, nie jest to jakieś takie super, e, informacyjne, nie jest to jakieś takie pełne informacji potężnych. E, jest taki luźny materiał, w którym coś tam, mm, poopowiadam. I tak, Fame M M A pięć. E, chcę do tego podejść tak bardziej od sportowego punktu widzenia może, jeżeli w ogóle będzie to możliwe. E, niektórych walk, niektóre walki zostaną omówione tylko tak szczątkowo, ponieważ nie znalazłem, e, zbytnio takich fajnych grafik, a też nawet do pewnych nie mam aż tak dużo do powiedzenia. Fame M M A jest to oczywiście, e, wszystkim znana gala, gdzie znani ludzie z internetu, e, walczą. No i tak. Niby tyle siedzę w tym internecie, niby tyle tych youtuberów i innych znam, a, a muszę się z ręką na sercu przyznać, że połowy tych osób to nawet nie, nigdy nie słyszałem o nich. E, dlatego te walki, w których, e, będą osoby, które znam, albo będą miały jakiś fajniejszy aspekt sportowy, to, e, bardziej omówię, natomiast te, e, które jakoś tak mniej, no to mniej. E, dobra, Kasti i Krycha kon-, i Hasi kontra Olech. Tutaj mamy, e, dwóch takich, po dwóch takich zawodników zestawionych ze sobą, co walka może być jak, te według, według mnie dość wyrównana. E, patrząc oczywiście na ich wygląd fizyczny, bo mm, tutaj na tych przedstawionych zdjęciach. Bo też na przykład jak mamy Dryblasa, który nie umie walczyć, a mamy Chuderlaka, który jest mistrzem różnych stylów, to, e, też może być różnie, ale tutaj mi się wydaje, że jednak, e, patrząc po sylwetkach zawodników, e, te walki powinny być dość wyrównane. Tak. E, jeżeli chodzi o samą Fame M M A, to na początku jakoś mnie nie interesowało. E, później coś tam widziałem, jeżeli chodzi o Fame M M A cztery, z Fame M M A trzy chyba też coś tam patrzyłem. E, no i było tam, ale też wystąpiło kilku, e, znanych twórców.
E, dobra, mam oczywiście po raz, jeżeli się już nie mylę, trzeci e, raz walkę pani. E, no tak. E, na Fame M M A. Najpierw pierwszą walką, jeżeli chodzi o Fame M M A, było starcie Marty Linkiewicz ze Esmeraldą Godlewską. Z kolei na ostatniej edycji mieliśmy starcie Marty Linkiewicz z Lil Masti. No Lil Masti naprawdę e, podobało mi się to, e, gdyż e, to, co mówiła, e, no dobra, to były przechwałki, bo jak ktoś coś mówi, że o, ja to umiem, o to umiem, to są przechwałki. Ale te przechwałki nie były e, rzucone tak na darmo. E, I to mi się właśnie podobało. Podob-, co, pokazała się z dobrej strony technicznej, e, tam założyła chwyt, po prostu rozwaliła Linkiewicz. E, także fajnie, że występ... Nie są tu tacy te... Nie ma też samych zawodników, którzy walą e, jak cepem i e, rękami i trzeba, i nogami i trzeba e, tylko wszyscy czekają, aż to się skończy, tylko to są osoby, które mają jakąś pewną technikę albo... No i da się to oglądać. E, no to było akurat krótkie, więc też, też nie jest jakieś, nie była to wybitna walka. Nawet nie można powiedzieć, że bardzo dobra, ale przynajmniej fajnie, że to jakoś wyglądało. E, że ktoś ma jakąś technikę, dobra. E, tak, Esmeralda i Ewelona. Szczerze mówiąc, patrząc na zdjęcia, też patrząc na to, jak e, były na tej konferencji, to one wyglądają prawie tak samo. <laughs> E, no tak. Jeżeli chodzi o wygląd e, twarzy, tak? Z kolei jeżeli chodzi o... Ale jeżeli chodzi o budowę fizyczną, to też dość podobne parametry, wzrost. Chociaż nie wiem, czy jednak Ewelona nie powinna tego starcia wygrać, bo Esmeralda no nie jest jakimś takim wybitnym sportowcem też. Niby ma te treningi, niby coś tam się stara, ale jakoś tak mi się wydaje, że coś e, po raz kolejny może przegrać. No nie wiem, czemu mam takie przeczucie, ale, ale po prostu e, no jakoś coś mi się tak wydaje. No i tak, teraz bardziej takie walki. I tak, w ogóle to, co tutaj się zdarzyło, to mnie trochę zdziwiło, bo Marcin Najman e, weźmie udział w e, tej gali. E, no i z jednej strony, szczerze mówiąc, ja nie wiem, co bym mam tu powiedzieć. Dlaczego? Marcin Najman mimo wszystko jest jaki jest, ale jest zawodowcem. E, no ale wiemy, jakim to jest zawodowcem. On po prostu dostaje pieniądze i dostaje w mordę. No, E, Marcin Najman nie wygrał żadnej walki, jeżeli tak, jeżeli dobrze pamiętam. No nawet chyba żadnej, no nawet jednej chyba nie wygrał. E, same porażki, no nie wiem, czy on to też robi specjalnie, że dostaje pieniądze, no to i tak może się podłożyć, czy, czy też po prostu jest taki słaby, ale z drugiej strony, e, no, no tutaj to już jest pełna amatorka jednak mimo wszystko. Niektórzy zawodnicy mają takie naprawdę bardzo dobre przygotowanie, e, jeżeli pod względem technicznym i tak dalej. I naprawdę wyglądają jak zawodowcy, ale jednak spora część to po prostu jest bardziej amatorka, no bo po prostu niektórzy chcieli tutaj wziąć udział, spróbować swoich sił, tak? Nie możemy też wymagać od uczestników nie wiadomo czego, że to będzie coś na poziomie K S W chociażby naszego, czy też już nawet nie porównując do zagranicznego U F C, gdzie mamy zawodników takich jak chociażby Conor McGregor, czy też do czasu Brock Lesnar również tam występował, znany bardziej teraz fanom W W E. Więc tutaj też nie można tak wy-, wysoko stawiać poprzeczki, jeżeli chodzi o to widowisko. Ale tak. Marcin Najman, no można by było na niego postawić, ale pytanie, czy on jednak mimo wszystko nie przegra z tym bonusem B G C. Bonus B G C też, jeżeli chodzi o tutaj warunki fizyczne, też nie wygląda tak najgorzej. No i zapowiada się ciekawie, czy... Nie wiem, czy Marcin Najman tutaj jak sobie poradzi, ale jednak no Marcin jako zawodowiec powinien coś pokazać, tak? E, oczywiście ja tu się pozwolę sobie wrócić, bo mm, no tutaj jest ta widoczna ta informacja, ale żeby nie było, to ja jeszcze oprócz tego, że ona jest, była tu widoczna na początku filmu, e, to jeszcze nadmienię o tym, że no po prostu przeczytam, co tu jest napisane, tak? O, już tak się pogubiłem w swojej składni. E, że gala odbędzie się dwudziestego szóstego października dwa tysiące dziewiętnastego roku o godzinie dwudziestej. E, dwudziestego szóstego października to, jeżeli się nie mylę, jest sobota, tak? Dzisiaj mamy dwudziesty drugi wtorek, jak to nagrywam. Tak, cztery dni. E, no i właśnie. Kolejna walka, no tutaj akurat obu panów znam. E, jednego lep-, zdecydowanie lepiej, drugiego mniej. E, a jest to walka Isamu kontra Rafonix. E, Isamu swojego czasu oglądałem.
I nie wiem, czy jednak z takiej trochę sympatii nie będę kibicował Szymonowi właśnie. E, Rafonixa znam z przeróbek z nim, z tego jak wyprzedzał lodziarnię na przykład. E, no, przyjemnie, sam ostatnio sobie grałem w G T A piątkę, również tam jechałem autostradą i jechała sobie lodziarnia, no, ale to już mniejsza z tym. E, no ale jednak z tych bardziej przeróbek jest taki znany Rafonix. E, nie oglądałem zbytnio jego firm, filmów. E, G T A to jest bardzo fajna gra, sam podejmuję jej tematykę, więc nie dziwię się, że on też mi-, mimo wszystko grał w tą grę. No chyba każdy lubi G T A, nie oszukujmy się. A dobra, już tak schodzimy na tematy poboczne, ale właśnie e, jeżeli chodzi o e, budowę fizyczną, to dość zawodnicy są obaj e, dobrze zbudowani jednak. Nie wiem, czy Isamu nie jest jednak trochę wyższy i Isamu tam się przygotowywał mm, trochę bardziej, ale Rafonix brał już udział e, na poprzedniej gali, tak? Jeżeli się nie mylę, dobrze pamiętam. Jeżeli coś pomieszam, to proszę o poprawienie w komentarzu po prostu. I Rafonix pokonał Daniela Zwierzyńskiego, znanego jako Magical, no którego szczerze mówiąc też kojarzę z przeróbek e, tych z, w jakimś swoim domu, jak siedział sobie z rodzinką. E, no tak, tak jest, tam też się działy różne rzeczy, ale już nie wnikajmy w to, ale Rafonix z nim wygrał, wy-, wygrał walkę, także ma zwycięstwo na swoim koncie i e, ma pewne doświadczenie, tak, mm, bo brał udział. Mm, Isamu, Isamu, Isamu chyba nie, nie, żebym nie zapomniał, ale nie, nie, nie. Isamu tutaj zmierzy się z Rafonixem właśnie. No niby tak jakoś mi coś podpowiada, że Isamu powinien wygrać. Yy, ale no nie wiem. Isamu to kibic-, kibicuję, bo jednak znam go bardziej, oglądałem go jakoś, także no na przykład seria Minecraft dla dorosłych była bardzo fajna, przyjemna, fajnie się to oglądało. No i zobaczymy właśnie. Kolejna walka, dlaczego ją tu dałem i chciałem coś tam jakoś się do niej odnieść, bo jest to walka o e, pas, pas mistrzowski kategorii półśredniej. E, no i tak, mamy Malczyńskiego. Malczyńscy ten na pewno, a czy jego brat to... Ale chyba też brali oczywiście udział w poprzednich edycjach, więc mają jakieś doświadczenie. E, nie, obaj brali, obaj brali, tak? Mm, tu mamy Olejnika, e, znanego z kanału Lorda Krusz-, Kruszwila oczywiście. E, no zawodnicy, jeżeli chodzi o budowę fizyczną, E, bardzo podobni, bardzo zbliżeni. E, co dobrze tutaj zapowiada się, ponieważ jeżeli zawodnicy są e, zbliżeni, jeżeli chodzi o wagę, a także wzrost, e, zasięg rąk, e, co też jest ważne w sportach walki, bo też mamy zawsze podany przed walką, jaki jest zasięg rąk, zasięg tak jakby ruchu zawodników. I jeżeli ten, te parametry są do siebie zbliżone, to zapowiada naprawdę wyrównaną walkę. Jeżeli jest to walka o pas, to walka o pas to jednak no jest wymagane, żeby trzymała pewien poziom. No teraz wyszło tak, że to nie jest film z predykcjami, też tak nie planowałem robić predykcji, e, tylko zrobić taką bardziej luźną pogadankę. E, bo pierwszy raz podjąłem temat tej gali, e, aż tak się nie zagłębiałem i nie chciałem tutaj dawać predykcji, bo e, da, dam może dwie, trzy do tych walk, co coś tam miałem pojęcie, ale tak nie będę, albo po prostu komu kibicuję z sympatii, a nie będę tutaj dawał takich predykcji, bo e, nie powinno się wypowiadać na rzeczy, o których e, nie ma się aż tak rozległej i obszernej wiedzy. Także ja tutaj tak troszeczkę e, sobie coś tam omawiam, jest to, tak jak mówiłem, materiał ma charakter takiej luźnej pogadanki. A jeszcze kolejna walka to jest o pas kategorii już średniej. W ogóle tutaj Adbuster na tym zdjęciu wygląda jak jakiś Sami Zayn, a Malczyński wyszedł trochę, jest jeszcze ma, mając ten tatuaż i brodę, troszeczkę wygląda jak Conor McGregor, tyle że no może jest trochę za szeroki i za wysoki, bo Conor jednak jest wariat, ale mały, no. A jak to mówią? No i tutaj też jeżeli chodzi o parametry, to podobnie, chociaż jakoś ten Malczyński mnie bardziej tak przekonuje. No nie wiem, czy to tatuaże dodają tego, że groźniej wygląda i jest bardziej przekonują, przekonujący, że jednak potrafi przywalić, czy... No jakoś tak mi się wydaje. Ten Adbuster taki grzeczny się strasznie wydaje, więc no... Nie wiem, jak to można tak powiedzieć. Adbuster również walczył na poprzedniej edycji, w poprzedniej edycji, przepraszam, i zmierzył się wtedy z bratem chyba, jeżeli się nie mylę, tego Malczyńskiego, czyli z tamtym Malczyńskim, tak, Mar- oni się nazywają Dawid i Marcin Malczyńscy. Kanału Malczyńskich nie oglądam, także no przepraszam. Adbustera również nie, więc no.
Ale tutaj tak ze sportowego punktu bardziej widzenia to jednak no ten Malczyński mnie wszak przekonuje. I walka w sumie chyba jedyna albo nie no dobra, jedna z dwóch, e, max trzech walk, które mnie interesują, jaki będzie wynik. E, czyli Mini Majk kontra Lord Kruszwil. E, I tu jest kolejna sytuacja, gdzie obu panów znam. E, jeżeli chodzi o Majka, to w sumie on jest spoko, nie mam nic do niego, bardzo fajnie, że sobie działa. E, no wydaje się takim dość pozytywnym i sympatycznym człowiekiem. E, no Freeza aż tak nie oglądam, ale czasami sobie oglądałem i jednak tam e, nic się takiego nie działo złego, no. E, nie są to jakieś materiały, no jest to taka czysta rozrywka, ale no ale nie, nie oglądam aż tak, bo po prostu ja jednak e, najbardziej lubię coś o tematyce e, gamingowej, także kanały Rocka czy Roya, mm, to jest takie coś najbardziej dla mnie po prostu. Ale jednak e, z Mini Majkiem się spotkałem, w, no, w pewnym, no tak, w pewnym sensie oczywiście, bo oglądając filmy e, z jego udziałem. I tak, jeżeli... E, a co do Lorda Kruszwila, no jego kanał jest po prostu dość hejtowany, bo e, no nie wszyscy zrozumieli do końca e, założenie jego. Z początku też tego nie rozumiałem, ale no dobra. Nie, no ja dobra, ja to jednak ogarnąłem w miarę od początku. Z początku też tak, że o, jak tak można, jak tak można, ale to przecież widać, że to jest wszystko e, zrobione tak, żeby jak tak się przemyśli e, całą tematykę tego kanału jednak. E, nie mówię, że wszystkie filmy są takie, ale i tak bardziej może na początku jak to było, e, to ten kanał też ma takie pewne, mm, o kurde, żeby też to nie, nie było za mocne słowa wartości, no bo e, pokazuje, e, jak zachowują się i e, pokazuje całą prawdę o takich bogatych dzieciach, tak? Znaczy, nie, nie mówię, że każdy jest, ale jak ktoś ma za dużo tak jakby pieniędzy, nie? I ta, tak, te karmy dla kotów, te samochody, te mieszkania i tak dalej, te służące, te i tak dalej, i tak dalej. I Marek je, tak jakby chciał to wszystko tutaj pokazać, obnażyć, a wyszło tak, że y, poszła taka fala hejtu, bo y, no to jest też taki content właśnie, mm, jak to teraz określić? Ale dość ryzykowny, nie? Bo właśnie można się spotkać ze złym odbiorem też.
E, I też Lord Kruszwil jest taką postacią, że jednak on z tej roli tak, nawet jak gdzieś był, powiedzmy, u Gimpera w Lekko nie będzie, to też on, mimo iż tam był gościem i takim, to taka luźna była bardziej, to on z tej roli nie wyszedł. Nie wyszedł z tej roli tam, dlatego też to wyszło tak, jakby on był taki zły, ale no, nie oglądam aż takiego kanału, ale też nie mówię, że jest to jakiś jeden z moich ulubionych youtuberów, ale też aż tak jakoś nie hejtuję nikogo w sumie, więc tu też nie chcę hejtować. I tak, sytuację tutaj mamy dość ciekawą. Lord Kruszwil, mimo iż jest mizernej takiej budowy dość, znaczy takiej normalnej po prostu, ale jest dość szczupły. Taki chudziutki dość, nie? Nie ma jakiejś takiej atletycznej budowy, że jest albo jakimś jest napakowanym dzikiem, tylko po prostu taki chłopaczek, no. Z kolei, ale ma przewagę wzrost, ale z kolei jeżeli chodzi o wzrost, no to tam ma, nie wiem, chyba z metr, no z metr siedemdziesiąt parę na pewno. Z kolei Mini Majk, no, jest dość niski, co jest spowodowane jego chorobą, która tam spowodowała zaburzenia wzrostowe. Ale jednak mimo swojego tutaj wzrostu, mimo swoich problemów, radzi sobie dobrze. Jeżeli chodzi o swoją budowę, no to Mike jest tak, no dość tak nawet przypakowany ciute, le, leciutko. No tyle, że właśnie problemem jest to, że na przykład nie masz takich mm, długich nóg, tak? Jeżeli chciałby wykonać jakiś bardziej zaawansowany kopniak, no nawet te prostsze też wydają się takie trudniejsze do wykonania przy takim wzroście. No to nie, ale myślę, że Mike może swoją tutaj e, siłę pokazać, jeżeli chodzi o walkę mm, na same pięści, tak? E, myślę, że jeżeli solidnie trenował, to jego ciosy z ręki powinny jakoś przynajmniej zagrozić Lordowi Kruszwilowi. E, Lord Kruszwil no nie jest jakoś tak, nie kojarzy się w ogóle z jakąkolwiek walką, zawsze tam e, można było się spodziewać, że jakiegoś ochroniarza da czy kogoś, tak jak to miało miejsce na przykład podczas gdy e, tamten jego e, ochroniarz walczył na poprzedniej edycji z e, Boxdelem, jeżeli dobrze pamiętam. E, no i tam już mieliśmy ten ochroniarz, oczywiście był napakowanym gościem i nawet takiego dużego Boxdela sobie pokonał, więc no. Ale tutaj mamy walkę, w której bezpośrednio sam Lord weźmie udział.
No i to zapowiada się tak ciekawie, bo z jednej strony mamy e, Mini Majka, który jest naprawdę fajnie przygotowany i powinien sobie dobrze radzić, ale ogranicza go jednak ta choroba. A z drugiej strony mamy Kruszwila, który ma teoretycznie większy zakres ruchowy, e, szybkościowy i tak dalej, i ma jednak wzrost przemawia na jego korzyść, ale no nie jest w żadnym stopniu wojownikiem, więc dlatego to jest walka, na którą czekam najbardziej, e, ponieważ mm, interesuje mnie jej e, rezultat, a także sam przebieg. Choć myślę, że Mini Majk jest taką osobą dość wytrwałą i powinien sobie dobrze poradzić. E, bo mimo choroby on sobie bardzo dobrze radzi, tak patrząc na filmach sobie tam. E, on ma, podoba mi się też jego dystans do samego siebie, że na przykład tam kupią mu jakieś mini autko dla dziecka, on po prostu to przyjmie sobie, o fajne autko, pojeżdżę sobie i tak dalej. Także też e, wydaje się taki sympatyczny. E, no i myślę, że e, też powinien dać radę tutaj. No i zobaczymy. Napiszcie też w komentarzach oczywiście swoje predykcje, jeżeli w ogóle, albo napiszcie, czy też tak jak ja e, nie interesuje się jakoś specjalnie tą galą, albo jeszcze gorzej, e, znaczy nie gorzej, jeszcze mniej po prostu interesujecie się, czyli w ogóle się nie interesujecie. A jak interesujecie się bardziej, to proszę, żeby mnie tam kulturalnie poprawić za wszystkie popełnione błędy, bo podejrzewam, że jakieś mogły się pojawić. E, bo to jest mój pierwszy taki materiał. I, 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 i co ja jeszcze miałem powiedzieć? E, No i też jeżeli jesteście takimi bardziej zagorzałymi fanami, to e, możecie mi przedstawić swoje predykcje. Fajnie by było, jakbyście też dali argumenty. To by było coś. A ja się będę żegnał. No i cześć.